Cześć kochani, witam was w trzynastym vlogmasie. Hejka, więc ja przed chwilą wstałam i ogólnie Klara poprosiła mnie, czy możemy otworzyć kalendarz. Więc otwieramy trzynaste okienko, później mój kalendarz otworzymy, jak ja się ogarnę. Wyjmuj, wyjmuj.
Znaczy ty otworzyć, bo ja nie, bo ja...
No tak, Klara już musi iść do szkoły, bo Klara ma na ósmą. No jak na razie codziennie te płyny, ale takie miałam, wiecie, bo ja wkładałam, chciałam to porozkładać, żeby nie było tak codziennie, ale no wiecie, okienka są różne, a tu na przykład jest duża rzecz, co nie? I jest to żel do mycia ciała i włosów dwa w jednym o zapachu owocowych żelków. To idealny produkt dla dzieci. Więc taki płynik o zapachu żelków. Fajny?
Bardzo fajnie.
Na pewno się przyda, co nie? To jest taka rzecz praktyczna, którą na pewno wykorzystasz, bo myć się myjesz codziennie, więc płyn się na pewno przyda.
I
Więc jak widzicie, ja jestem już gotowa. Dzisiaj troszkę taki mocniejszy makijaż w porównaniu do wszystkich poprzednich we Vlogmasie, bo mam usta pomalowane pomadką, już wam pokażę jaką. Róż Edition Velvet z Bourjois numerek dwadzieścia siedem i mam rozświetlacz z Anastazji, bardzo lubię te rozświetlacze, ale nie używam ich często, ale dzisiaj miałam trochę więcej czasu. I nadal mam trochę więcej czasu, bo wstałam trochę za wcześnie przed budzikiem, Klarcia mnie trochę podbudziła. No ale spoko, w sumie teraz tak na luzie otworzę z wami kalendarz adwentowy i podoba mi się mój makijaż dzisiaj, bo ogólnie to dzisiaj idę do szkoły, co nie jak codziennie zresztą. I później jestem umówiona z Zuzią, Patrycją i Asią i jedziemy sobie do galerii. A później jadę na urodziny Aurelki. Ostatnio Aurelka tutaj występowała w filmie, pomagała Klarze otwierać kalendarz i tutaj sobie gadałyśmy o mandarynkach i jakieś tam inne rzeczy, więc może ktoś kojarzy. Jak oglądacie wszystkie vlogi, to piszcie w komentarzach koniecznie, będę przypinała serduszka, uwielbiam przypinać serduszka do komentarzy. Nie zawsze mam czas, żeby odpisać, bo wiecie, teraz z vlogmasem mam mega dużo roboty, ale e, serduszkuję zawsze, zawsze przypinam serduszka. I otwieramy kalendarz od Asi. Fit Friends. O, multinawilżający krem do twarzy, odżywienie i nawilżenie dwadzieścia cztery godziny, cera sucha i bardzo sucha. Zobaczymy, jak wygląda opakowanie. O, zobaczcie, tak wygląda kremik. To Fit Friends było dostępne w Rossmannie, ale z tego, co mi się wydaje, to oni je już chyba z Rossmanna wycofali. Ale bardzo fajny produkt, dziękuję bardzo. I numer trzynaście. Mamy tutaj takiego skrzata.
Ten kalendarz naprawdę tak strasznie mocno siedzi i ciężko go otworzyć. Dobra, to już, to już, to już jest nieważne, jak on wygląda. Jakąś dużą karteczkę. Jestem w sypialni. Okej, kochani, więc zobaczcie, weszłam do sypialni i tu już widzę na łóżku jakieś coś, jakiś prezencik ewidentnie i... O, tea lighty. Ale zobaczcie, jakie fajne, te mamy takie w takim opakowanku czerwonym w białe kropeczki, a te są jakieś brokatowe. Ale śmieszne, idę do pokoju i je odpakuję i zobaczymy. Nie mam już operatora, bo Klara poszła, a nie wnikajcie za mm, taką nieładnie ułożoną pościel za mną, ale po prostu belka leży, a nie chcę jej wyganiać z łóżka, bo no nie lubię wyganiać strasznie kotów z łóżka i to jest, nie wiem, przykre, takie jak one sobie śpią, a ktoś, nie wiem, no nie, po prostu nie lubię. No i nie, nie pościelę po prostu łóżka, bo ona tam sobie śpi. Ale zobaczymy te tea lighty, bo w sumie jestem bardzo ciekawa, więc tak. Te mamy z Pepco, kosztowały one pięć złotych. Zobaczcie, są to takie brokatowe tea lightciki. Bardzo ładnie one się przedstawiają, tak się mienią. A te mamy z Ikea i one, zobaczcie, tu mają, są takie czerwone w białe kropeczki. Bardzo fajne. Tea lighty mi się przydadzą bardzo, bo ogólnie to ja codziennie wypalam po cztery tea lighty, bo do latarenki i do tych trzech i one właśnie mm, po, zaraz po szkole je sobie włączam i one mi się wypalają właśnie, zaraz, za, one mi się wypalają i za chwilę potem idę spać. Więc dobra, zmykam. Nie wiem w sumie co robić. Zmykam, może zdążę zjeść śniadanko rano, a pokażę wam jeszcze w lustrze mój outfit. O! Pokażę wam w łazience na szybko. W sumie nie wiem, czy was to interesuje, bo już miałam w jednym vlogmasie tą koszulkę, ale już wróciła z prania, więc po prostu sobie zakładam po raz kolejny, więc jest to biała koszulka z H and M-u. Spodnie są z Bershki i pasek z Sinsaya. Najtańsze i najfajniejsze paski są w Sinsayu. Więc polecam i lecę do szkoły. Ale podoba mi się mój make-up dzisiaj. Taki ładny, rozświetlony. Ja się, wiecie, nie, nie, nie maluję podkładem w ogóle. Więc mam taką cerę tylko po nałożeniu kremu. A dzisiaj nałożyłam taką bazę rozświetlającą, bo właśnie nie miałam kremu w studiu i tak sobie na szybko nałożyłam mm, bazę rozświetlającą i mam rozświetlacz, dzisiaj się świecę normalnie. A włosy myję codziennie, więc już codziennie wyglądają ładnie, bo jeszcze na początku vlogmasów myłam je co dwa dni i wyglądały tak brzydko, taki fu. No.
I zmykam sobie do szkółki. Jestem trochę głupia, bo zapomniałam o kalendarzu z Haribo, no ale dzisiaj takie żeleczki. W sumie nic ciekawego w tym kalendarzu nie ma. Więc kochani, my jesteśmy z Asią po szkole, jesteśmy teraz w galerii i będziemy wcinały drwala. Wróciłam z galerii, ogólnie to nic nie kupiłam, więc spoko. E, jedyne co, na co wydałam pieniądze, to na McDonalda. Ogólnie powiem wam, że to ja nie przepadam za McDonaldem, ale jak jest drwal, to ja naprawdę nie mogę sobie to, tego odpuścić. Uwielbiam drwala i zakręcone frytki. Naprawdę, jak są te rzeczy w ofercie, to ja naprawdę nie, nie ma opcji, że nie pójdę do Maka. Ale tak to, to średnio przepadam za jedzeniem stamtąd, ale drwal i fry, zakręcone frytki to jest coś po prostu przepysznego. No więc wróciłam do domu już i pomalowałam się, przypudrowałam się, bo się świeciłam strasznie na czole, bo właśnie rano użyłam tą bazę taką rozświetlającą zamiast kremu i po prostu mega się świeciłam i przypudrowałam się, bo wiecie, po całym dniu też się mega świeciłam, więc po prostu przypudrowałam sobie czoło, dołożyłam sobie delikatnie rozświetlacza tutaj, bo od okularów mi się rozświetlacz zmazuje, w kącikach rozświetlacz mi się w ogóle nie naruszył i miałam dzisiaj rozświetlacz z Anastazji, powiem wam, że uwielbiam tą paletkę rozświetlaczy, co kupiłam, tam było w którymś filmie, jak robimy makijaż testerami w Sephorze, to właśnie tam wam pokazywałam tą paletkę i super mi się sprawdzają te rozświetlacze. I pomalowałam sobie mocniej usta i wpięłam taką spineczkę i ona właśnie fajnie wygląda do tej koszulki. Zostałam w tym samym ubraniu, bo wiecie, są to um, urodziny w sali zabaw, więc nie będę tam w sukience, wiecie, paradowała. I nie wiem, czy mówiłam, ale są to urodziny Aurelki. Aurelka jest takim słodziakiem, naprawdę, ona jest taka kochana. I później pokażemy wam właśnie, co Aurelka dostała na urodziny, bo właśnie Aurelcia bardzo chciała wystąpić w filmiku i pokazać, co dostała na urodzinki. I myślę, że to już może być właśnie inspiracja dla osób, które idą na urodziny osoby właśnie w danym wieku. Ale to wszystko powiemy wam później. Jest to trochę nogi przydługie mama. Hejka wszystkim, zobaczcie, jestem tutaj z Aurelką. Przywitaj się, Aurela.
Cześć.
Z Klarcią.
A Klara, pokaż się!
Cześć! I będziemy nagrywać, y, co Aurelka dostała na urodziny. Aurelka bardzo chciała nagrać.
Prezenty!
No. Będziemy y, nagrywać właśnie, bo Aurelcia bardzo chciała nagrać taki filmik. I nagrywamy. Zaczynamy. Który Aurelka zaczynamy? Od tego?
Od tego.
Okej. To wyjmuj pierwszą rzecz.
To jest taka, e, takie coś, które się robi e, te różne rzeczy z takiej gliny.
O, z... <gasps> to jest do robienia z gliny?
Tak.
Pokaż, Aurela.
Ja oglądałam na filmiku.
Czyli to jest zestaw do robienia z gliny. Aurela, przypomnij, powiedz, ile ty masz lat.
Sześć.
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 Więc e, jeśli y, chcielibyście jakieś pomysły na prezenty dla sześciolatki, to tutaj możecie zobaczyć jeszcze tutaj zestaw z gumeczek i spineczek.
Otwieram teraz ten. A to są czekoladki.
I czekoladki.
Czekoladki.
Kolejny prezent.
I to jest taką już mam.
Masz?
Nie, to jest inne ubranie.
To jest...
No ale ja tak...
Enchantimals.
Będziesz miała bliźniaczki.
Aurelcia niestety ma powtórkę, więc będzie miała po prostu bliźniaczki, ale Enchantimalsów dziewczyny mają dużo i Klara, i Aurelka też.
Dobra.
O.
To jest Play-Doh jakieś.
Play-Doh. I tu jeszcze jakaś LOL chyba.
Tak. Nie, to jest moje LOL.
A, to twoja, okej. Co to jest?
To jest Play-Doh jednorożec.
Play-Doh.
Patrz, tu się wkłada.
Wow, Play-Doh jednorożec do robienia lodów. Pokażemy?
Tak.
Zobaczcie. Play-Doh jednorożec do robienia lodów. Super. Bardzo fajne, tak?
Super.
Kolejny prezent. Tutaj. Jeju, ile tych prezentów. Kolejne Play-Doh. Jeju, jak kochani. Ja miałam takie play...
Nie, ja będę... Potem będzie to.
Słuchajcie. Wiecie co? Ja wam powiem.
No to już mam.
Jak byłam mała, ja miałam takie Play-Doh.
Ja tego nie mam.
I ja... To była moja ulubiona zabawka, jak byłam mała. To Play-Doh, dentysta.
I moja też.
Uwielbiałam robić aparaty, próchnice, łatać. Super. Ale będzie Aurela zabawa.
Mhm. Teraz to.
Teraz to, z tego chyba się bardzo cieszysz. To jest e, LOL.
Wow! To jest Winter Disco. LOL.
To jest e, niesamowita, to jest niesamowicie rzadka LOL.
To jest jakiś glitter. O, Winter Disco. Tak?
To jest Winter Disco.
Zobaczcie, to jest Winter Disco. Aurelka ma rację, zobaczcie.
A to jest Laurka.
Co to jest? Jakiś LOL?
LOL. LOL.
A Aurela z LOL się bardzo cieszy.
LOL. Tutaj jest y, dziewczyna po tej stronie, a po tej stronie jest
Kula.
Chłopak i dziewczyna jest?
chłopak.
I to jest limitowana jakaś edycja, zobacz.
Tak, chłopak. Mhm.
Ale super, mega fajna. Chyba się cieszysz, co nie?
Cieszę się w ogóle.
Zobaczcie.
Ja lubię LOL.
Chyba lubisz LOL, co nie?
A to?
Teraz to.
I to jest chyba jakiś zestaw kredek, mi się wydaje. A tutaj piaskowe obrazki, a tu jest zestaw kredek.
Jeszcze takie cukierki.
Yeah! I zobaczcie, tam jaka czekolada.
Wow!
To jest pamiętnik chyba.
Tak, to jest pamiętnik LOL. Tu jest długopis, a tu coś, piórnik chyba jakiś.
Super. Bardzo fajne prezenty i tu jeszcze jeden. Jezu, ile tego?
Jeszcze tu jest.
A tu?
Babeczki.
Tu już do robienia babeczek i jakieś coś takiego z LOL. Mega dużo LOL. Więc kochani, ja jestem już w domu. Już czy nie już, ale jest godzina dwudziesta pierwsza. Powiem wam, że jestem mega padnięta. Serio, jedyne o czym marzę to już o pójściu spać, ale jeszcze dzisiaj z Klarką zrobimy sobie maseczki. Postanowiłam, że wstawię tego vloga z jednodniowym opóźnieniem, bo po prostu nie wyrobię się z montażem, bo już jest późno. I tak to dopiero potem ten film mogła wstawić o dwudziestej trzeciej, więc to nie ma sensu Dlatego właśnie pokażemy wam coś tam, co robimy wieczorem, bo zawsze codziennie w tych po prostu codziennych vlogach, gdy wstawiam tego vloga o godzinie dziewiętnastej, to nie macie tam tego, co już wieczorem robimy. A dzisiaj trochę sobie ponagrywamy, zrobimy maseczki, choć jestem naprawdę zmęczona, ale myślę, że coś fajnego dla was ponagrywamy. Powiem wam, że na urodzinach było całkiem spoko. Był przepyszny tort, bardzo dobry, z nadzieniem truskawkowym i z nadzieniem Oreo. Właśnie w jednym. Był naprawdę przepiękny, mistrzowski i bardzo dobry, bo nie był taki za słodki. Ja lubię właśnie takie, em, takie nie za słodkie torty. Ogólnie mało jakie torty lubię, a ten mi naprawdę przypadł do gustu. Zobaczcie, kochani, jakie jesteśmy słodkie jednorożce. Zrobiłyśmy sobie maseczki z Eveline, bodajże, tak? Z Eveline.
Mhm.
I zobaczcie, jesteśmy takie jednorożce, mega słodkie. Śmiesznie wyglądamy. Tu mamy jakieś takie czarne pod oczami. <laughs> Róg. Klara jeszcze ma opaskę, więc w ogóle śmiesznie. Ale robimy sobie maseczki. Okej, kochani, więc dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę. Subskrybujcie mój kanał i dzięki. Pa, do zobaczenia w kolejnym vlogu.